Witajcie moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dziewiątej karcie w tarocie Ridera Waite'a. Będzie to karta pustelnika. Standardowo zapraszam Was do obejrzenia sobie obrazka, który macie w linku pod filmem. Zastanówcie się, co czujecie względem tej karty. Podoba Wam się, nie podoba, jak ją odbieracie i dlaczego w ten sposób. Zastanówcie się proszę chwilę i za moment przejdziemy do omówienia karty. Ok, mam nadzieję, że macie już swoje refleksje na temat pustelnika. Zacznijmy może od tego, że archetyp tej karty to mędrzec. Dominującym kolorem jest kolor szary. Szary w tym wypadku będzie kolorem doświadczeń życiowych. Dlaczego? Szary jest mieszanką czarnego i białego. Czarny będzie oznaczał nam materię, a biały duchowość. Zarówno tło w karcie pustelnika jest szare, jak i cała jego szata. Jedyne elementy, które wyróżniają się kolorystycznie, to będzie śnieg u stóp pustelnika, który będzie nam mówił o tym, że stopami w sposób intuicyjny dotyka on tego, co święte, czyli tego, co białe, tego, co niewinne. On doświadcza tego całym sobą. Leży to u podstaw jego działania, myślenia, funkcjonowania. Ale też ponieważ śnieg jest zamarzniętą wodą, mówi to o tym, że pustelnik jest na etapie pewnego znieczulenia emocjonalnego. Nie ma on pełnego dostępu do swoich emocji, nie dlatego, że nie może, a dlatego, że nie chce, ponieważ emocje przeszkadzałyby mu w jego kontemplacyjnej drodze. Jego droga jest twarda i zimna, trudna droga. Trudna droga prowadząca do poznania siebie. Pustelnik ma białą brodę. Mówi to w tym wypadku nie tyle o jakby czystości jego intencji, chociaż również jest to nawiązanie do śniegu, ale też do jego wieku. Mówi o tym, że osoba doświadczona na ogół posiada zaawansowany wiek, przy czym wiek należy tu rozumieć metaforycznie. Chodzi bardziej o to, że człowieka budują jego doświadczenia, które zdobywa w drodze życiowej i że bez tych doświadczeń nie może być mędrcem, ponieważ to te doświadczenia w jakiś sposób go budują.
I teraz tak, cóż mamy jeszcze tutaj? Mamy laskę w kolorze żółtym. Ta laska będzie nam mówiła o tym, że pustelnik opiera swoje doświadczenie na intelekcie. Niesie on też latarnię. W latarni płonie światło. Jest to światło medytacji. Jest to światło, które właśnie pustelnik cały czas widzi przed sobą, dlatego może mieć zamknięte oczy, ponieważ on widzi światło poprzez właśnie no, swoje oświecenie, tak najprościej mówiąc. Prze- czyli jakby nie patrzeć, pustelnik przebył już pewną drogę, zdążył dojrzeć, zdążył nazbierać doświadczeń, zdążył przejść przez pęd życiowy, zdążył nazbierać dużo wiedzy i teraz jest na etapie, w którym wchodzi do wewnątrz siebie po to, żeby pewne rzeczy przemyśleć. Odcina się od świata zewnętrznego, który daje dużo bodźców, zatrzymuje się, opiera tak naprawdę tylko na intelekcie, opiera się, zobaczcie, praktycznie dotyka głową tej żółtej laski. Laska jest też symbolem połączenia jakby z wszechrzeczą, tak z wyższym ja. On dotyka tej laski adżną, czyli jest połączony i widzi światło medytacyjne. Tak? To się wszystko rozgrywa w nim, wewnątrz. On jest zwrócony tylko i wyłącznie do środka. I teraz tak. O czym będzie nam mówiła ta karta w momencie, w którym ją na przykład wyciągniemy jako kartę dnia? Będzie nam mówiła, że to jest dobry czas na medytację, że to jest dobry czas na przyjrzenie się swoim doświadczeniom, że to jest dobry czas, żeby pobyć ze sobą tego dnia na przykład. Po prostu. Przemyśleć, podarować sobie trochę czasu, zastanowić się nad sobą. Jeśli będzie to miała być odpowiedź na pytanie, czy kierować się czyjąś radą, czy jednak postąpić zgodnie ze swoją wiedzą i intuicją, odpowiedź będzie brzmiała: kieruj się swoją wiedzą. Kieruj się swoim doświadczeniem zbudowanym na intelekcie, ale też na intuicji. Ta karta może też powiedzieć: pomedytuj z tym problemem. Nie spiesz się, nie musisz podjąć decyzji w tej chwili. Pomedytuj i zastanów się, odpowiedź masz w sobie. Już ją w sobie nosisz. Jest ona wynikiem doświadczeń, z których możesz sobie nie zdawać sprawy. Bo to, co często nazywamy właśnie, że ktoś ma szósty zmysł, to tak naprawdę jest to de facto wynik wszystkich rzeczy, które wiemy i całej wiedzy, którą zdobyliśmy, a tylko nie możemy go wyłuskać na poziomie świadomym.
Człowiek jest ciekawą istotą, bo mówi się, że wszystko, co kiedykolwiek zobaczyły oczy i usłyszały uszy, jest gdzieś zapisywane w naszym mózgu. Dlatego na przykład podczas sesji hipnotycznych można pewne doświadczenia z człowieka wydobyć. My wiele rzeczy spychamy, ponieważ na poziomie świadomym, świadomym zaśmiecałyby po prostu nasz umysł i przeszkadzały w normalnym funkcjonowaniu. Jesteśmy więc selektywni, ale tak naprawdę to wszystko w nas gdzieś jest. Więc te cząstki informacji rozrzucone gdzieś tam w nas, powiedzmy jak w takim komputerze, w danym momencie, kiedy na przykład wyciszamy się, wskakują w odpowiednie miejsca i problem się rozwiązuje. Zauważcie, że to jest czasem tak, jak zapomnicie na przykład jakiejś nazwy, czy, czy imienia, czy numeru, jak przestajecie na moment o tym usilnie myśleć, to to samo się pojawia w waszej głowie. Więc medytacja to właśnie daje, że jest to moment na zatrzymanie się, na pobycie ze sobą, po to, żeby jakiś problem po prostu się w nas rozwiązał. Czasem zajmuje to dłużej, czasem krócej, ale, ale się dzieje. Jeżeli mówimy o pytaniach, które należy rozpatrzeć przy pustelniku, to będą to pytania. Czy lubię spędzać czas ze sobą? Jak się czuję, kiedy spędzam czas ze sobą? Czy jest mi z tym dobrze, czy jest mi z tym źle? W jaki sposób rozwiązuję swoje problemy? Czy zawsze rozmawiam z innymi, czy zdarza mi się jednak wchodzić do środka siebie? Jak właśnie czuję się w ogóle sam ze sobą? Jak odbieram swoje życiowe doświadczenia? Czy one mnie budują, czy niszczą? Jeśli dochodzicie do wniosku, że was niszczą, warto zwrócić uwagę na pozytywne rzeczy, jakie wniosły wasze doświadczenia do waszego życia, nawet te najgorsze. Bo zwróćcie uwagę na to, że gdyby nie te nawet najgorsze doświadczenia waszego życia, to nie bylibyście w tym miejscu, w którym teraz jesteście. Czyli nie bylibyście na tyle już mądrzy, otwarci, rozwinięci, empatyczni, współczujący, wrażliwi i tak dalej. Nie zdobylibyście tego wszystkiego, co tak naprawdę, no właśnie, co zdobyliście dzięki swoim doświadczeniom. Za to też warto być wdzięcznym. Teraz pomyślmy o medytacji. W tej medytacji chciałabym, żebyśmy skupili się na wewnętrznym świetle, które nas prowadzi. W związku z tym oczywiście skupcie się na karcie, skupcie się na pytaniach, z którymi chcielibyście popracować, a następnie usiądźcie sobie wygodnie, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie jasne światło, tak jakby świeciło na wprost was. Poczujcie to światło. Zobaczcie je. Poczujcie się z nim komfortowo. Poczujcie, że ono nie razi, że ono was prowadzi.
I stopniowo oddychając, wchłaniajcie to ciepło i to światło w was. Czujcie, jak z każdym oddechem ono w was wnika i powoduje, że jesteście wewnątrz coraz jaśniejsi, coraz mądrzejsi. Czujecie się coraz lepiej, coraz bardziej pewnie. A z każdym wydechem wydychacie z siebie, możecie sobie wyobrazić coś ciemnego, tak? Czyli to negatywną energię. Ale przede wszystkim skupcie się na wchłanianiu tego światła, ponieważ to światło transformuje wszystko w was. Na poziomie każdej maleńkiej komóreczki w ciele. Czujcie, jak z każdym oddechem robicie się coraz jaśniejsi, tak długo, aż poczujecie, że cali jesteście wypełnieni światłem. To światło jest mądrością, to światło jest miłością, to światło jest tym, co widzicie tutaj, na zewnątrz, tam gdzieś, ale tak naprawdę macie to w sercu. Poczujcie, że to światło, które widzicie przed sobą, to światło waszego serca. Jeśli chodzi o możliwe afirmacje, możecie tutaj powiedzieć: ufam swojej mądrości, swojej intuicji. Lubię przebywać ze sobą. Jeszcze pewnie kilka Wam dopiszę. Um, oczywiście zerkajcie sobie tam um, w opisy filmu, bo wrzucam tam dla Was um, możliwe propozycje afirmacji i pytań do pracy nad sobą. No i kochani, zapisujcie sobie wszystko, co Wam przychodzi jako refleksja dotyczącego każdej karty. Jeżeli macie taką możliwość, to sobie losujcie daną kartę każdego dnia. Albo po prostu pracujcie z określoną kartą, jeżeli czujecie tego dnia taką potrzebę. To też jest fajna metoda pracy ze sobą. No i to by było na tyle dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.